Witam serdecznie wszystkich spod znaku wagi w tym rozkładzie kart Tarota dla Was na nadchodzący tydzień, czyli od 2 tutaj października do 8 października, czyli z niedzielą włącznie. Zapytamy tutaj karty, co przyniosą nadchodzące dni, ale głównie zapytamy o wpływy, które będą na Was oddziaływały w tym czasie, tak? Pamiętajmy także, że to jest rozkład ogólny, więc weźcie z tego rozkładu to, co z Wami najbardziej rezonuje. Ale dobrze, teraz przejdźmy już do rozkładu. Wy w międzyczasie możecie zasubskrybować kanał, jeżeli tego nie zrobiliście, a jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, jest link pod filmikiem do mojej strony internetowej. Dobrze, co my tu mamy? Mamy kartę sądu, mamy rydwan, mamy czwórkę denarów, mamy też słońce i dziewiątkę denarów, więc na razie wszystko się ładnie tu układa. Mamy także ósemkę buław, tak, mamy cesarza, dobra, i mamy także śmierć, czyli będzie jakaś zmiana. Śmierć, ja tutaj pewnie wy już wiecie, ale jeszcze raz to powtórzę. Śmierć nie jest koniecznie złą kartą, to jest raczej karta nawet taka, bym powiedział, że z lekką konotacją pozytywną, gdyż karta śmierci mówi o zmianie, zmianie, która musiała nastąpić, zmiania, która jest naturalna, która jest po prostu koleją rzeczy. Bardzo często te zmiany, o których mówi śmierć, my wiemy, to nie jest nic takiego zaskakującego, to jakby była to wieża, to tak, to tutaj byłoby to coś takiego niepokojącego, coś, co się wydarzyło nagle i zupełnie nami wstrząsnęło. Nie, śmierć mówi o tym, że coś się skończyło, a coś możliwe, że się teraz zaczyna, tak? I dlatego tutaj może zaczniemy, skoro już zacząłem <laughs> tej karty, to w tym kontekście śmierć mówi właśnie o tym, że będziecie coś rozpoczynać, będzie coś nowego, będzie jakaś zmiana w ciągu tego tygodnia. No, jest to początek nowego miesiąca tak naprawdę, no października, no nie licząc dzisiaj, czyli tej niedzieli, ale jest to właśnie pierwszy tutaj tydzień nowego miesiąca. No, tutaj wiem, że w październiku że studenci zaczynają coś, zaczynają studia, no nie coś, zaczynają swoje studia, więc na przykład rozpoczynają coś nowego. Może wy na przykład rozpoczynacie od tego miesiąca jakąś, na przykład nową pracę, tak? Albo na jakimś innym stanowisku, albo jakiś inny grafik jest w pracy, albo macie jakieś postanowienie, albo coś w ogóle od października się zaczyna, rusza z życiem i to będzie taką rzeczą, która będzie w dużej mierze Was zajmowała w tym czasie tego nadchodzącego tygodnia. Więc no tutaj nie macie się czego obawiać, to jest po prostu zmiana, która no powiedzmy, że będzie, każda zmiana nas porusza, tak? Ale to nie jest nic takiego, co by miało w jakiś zły sposób na Was wpłynąć w tym czasie. Dobrze, mamy też tutaj od razu, może przejdźmy do ósemki buław i tego cesarza, którego mamy tutaj.
Te karty mówią o tym, że coś, za co jesteście odpowiedzialni, albo co jest, co wynika z waszej inicjatywy, coś, co wy zapoczątkowaliście, tak? Że coś zrobiliście, coś zapoczątkowaliście, jesteście, no jak zapoczątkowaliście coś, przepraszam, to też jesteście za to odpowiedzialni, tak? To w tym momencie widzę, że ta rzecz, za którą jesteście odpowiedzialni, będzie tutaj szybko się rozwijać, będzie miała jakieś szybkie, takie bardzo znaczące i takie w jednym momencie prawdopodobnie, takim albo krótkim przedziale czasu bardzo, będzie tutaj miało jakieś swoje rozwinięcie, tak? Czyli jeżeli coś zaczęliście nowego, coś robicie, tak? Tutaj jakiś, nie wiem, może jakiś projekt zapoczątkowaliście i go tutaj zaczynacie dalej no, rozwijać, czy coś takiego, to będzie taki moment, kiedy będzie w bardzo krótkim czasie uda Wam się naprawdę wiele zrobić albo całość i doprowadzić to do końca nawet, tak? Więc tutaj, jeżeli macie jakiś plan, jeżeli wiecie, że coś takiego, wy najlepiej wiecie, o czym tutaj karty mówią. Ja mogę dawać przykłady, ale wy będziecie wiedzieć najlepiej. Jeżeli jesteście za coś takiego odpowiedzialni dziś, w tym tygodniu, tak, wiecie, że coś takiego będzie, to możecie być też pewni, że uda się to załatwić szybko. Uda się to załatwić szybko i z dobrym rezultatem, tak? Więc to na pewno nie będzie się dłużyło w żaden sposób, nie będzie tutaj może jakichś wielkich przeszkód, no nie będzie jakichś rzeczy, które miałyby was jakoś powstrzymywać, spowolnić, czy wpłynąć negatywnie na to, jak będziecie do tej rzeczy podchodzić. Więc bardzo, bardzo pozytywny przekaz. Mamy tutaj teraz, zobaczmy tak, co się dzieje tutaj. Mamy kartę sądu. Karta sądu wskazuje, że w tym tygodniu coś się zakończy, tak? Coś, co przez jakiś czas trwało, przez długi czas nawet trwało i w tym tygodniu prawdopodobnie z początkiem nawet, albo już się zakończyło i teraz właśnie no, wchodzicie w ten okres zmiany, tak? Albo dopiero teraz na początku tygodnia się zakończy. I to będzie coś, co trwało jakiś czas i prawdopodobnie Was tutaj przez jakiś czas zajmowało. Prawdopodobnie w ten taki gorszy sposób, tak? Bo wy będziecie cieszyć się, że to się skończyło. To nie jest coś, co wy tutaj no, będziecie jakbyś tęsknili do tego specjalnie, tak? To nie jest coś, co utraciliście, co się skończyło i wy żałujecie tego, że to dobiegło końca. Nie, to jest raczej coś, że pewna sprawa dobiegnie do końca, a wy no, swoim naturalnym torem, tak? Ale też zapewne dzięki waszej sprawczości, dzięki temu, co zrobiliście. Ale widzę tutaj, że to będzie coś, co w sumie się cieszycie, tak? Że to dobrze, że się skończyło. Dobrze, że się skończyło i teraz możemy się zająć czymś innym. Kolejna tutaj sprawa, widzę, że dalsza część tego miesiąca będzie, miesiąca, tygodnia, przepraszam, tygodnia.
będzie tutaj rozwijała się mniej więcej wedle tego, jak można się spodziewać. Czyli jeżeli macie jakąś tutaj wizję tego tygodnia i tak myślicie, że no on przebiegnie tak i tak, macie jakieś plany, to możecie wiedzieć, że tutaj nie będzie niczego, co by to jakoś bardzo, co by to jakoś, nie wiem, przekreśliło, co by tutaj pokrzyżowało wasze plany, co by spowodowało, że no, nie zrobicie tego, co macie zaplanowane, tak? Albo zrobicie tylko część, bo pokrzyżowanie planów to by tak świadczyło, że zupełnie tego nie zrobiliście. A tutaj, że części chociażby tych rzeczy, które macie do zrobienia, nie zrobicie. Nie, tutaj wydaje się, że tutaj będzie to przewidywalne. O, to jest chyba dobre słowo, że ten tydzień będzie stosunkowo przewidywalny, ale co wcale nie znaczy, że tutaj nie może być rzeczy, o których karty Wam mogą trochę tutaj dodać jakichś informacji. Na przykład chociażby taką informację. Karta Słońca, która będzie tutaj promieniowała na ten tydzień, prawdopodobnie na większość jego, prawdopodobnie nie cały, zapewne chodzi tutaj o ten tydzień, ten taki tydzień pracy tak zwany, niezależnie czy pracujecie czy nie, ale ten od poniedziałku do piątku. Widzę, że tutaj będzie Wam sprzyjał, tak? Los. Los będzie Wam sprzyjał, sprawy będą się układały po Waszej myśli, a raczej okoliczności będą sprzyjające, tak? To nie jest tak, że coś wyjdzie naprzeciw Wam i Wam coś da i tutaj nagle Wam się coś uda zupełnie znienacka, gdzie się nie spodziewaliście. Nie, po prostu o to chodzi, że no, świat, tak, cały ten tutaj, te sprawy takie przyziemne, codzienne, na przykład to, jak macie jakieś plany, na przykład jak chcecie iść gdzieś na pocztę, załóżmy, tak, to nagle jak wejdziecie na pocztę, na której z reguły jest wielka kolejka, a tutaj okaże się, że jesteście pierwsi do okienka. No, tego typu proste rzeczy, tak, takie proste. Ja tu nie mówię o jakichś naprawdę wielkich sprawach, które nagle tutaj by ruszyły niebo i ziemię, żeby wam ułatwić. Nie, te wszystkie drobne rzeczy będą w taki bardzo pozytywny sposób do was tutaj wam się pojawiały, będą na was wpływały. To jest też ważne, tak? Bo przynajmniej wiecie, że te sprawy, które chcecie załatwić, będziecie mogli załatwić w bardzo płynny sposób, tak? Nic nie będzie wam przeszkadzało i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo dobra karta, żeby ją mieć w takim codziennym sensie, właśnie na tym takim tygodniowym, tak? Bo to z reguły w tygodniu, jak mamy rozkład tygodniowy, to to nie jest rozkład o jakichś naprawdę z nieba wziętych rzeczy, które się nagle wywracają nam całe życie. Może się zdarzyć, ja nie powiem, że nie, ale z reguły karty w tych mniejszych rozkładach, tych takich ograniczonych czasowo, mówią o takich bardziej przyziemnych rzeczach, tak? O takich rzeczach, które się zdarzają faktycznie nam z reguły w tygodniu albo mogą się zdarzyć z reguły w tygodniu. Ale bardzo fajnie, że tak się będzie działo. Widzę też, że będziecie dokładać jakiś tutaj starań w sprawie, która będzie się wiązała z waszymi finansami, czyli no, z finansami, ale z tymi takimi przyziemnymi też rzeczami, bo dla jednych to będą finanse w większości wypadków, tak? Czyli tutaj będziecie może zastanawiali się, jakie ułożyć sobie jakiś plan, budżet, albo może w pracy będziecie chcieli sobie tutaj zmaksymalizować możliwość zarobienia pieniędzy w tym miesiącu, jeżeli jest taka możliwość, albo po prostu będziecie się przykładali do tej pracy, w której będziecie, ale widzę tutaj, że będzie trochę liczenia pieniędzy, będzie troszkę planowania w przód. Ja mówię, że to w większości przypadków będzie chodziło o sprawy budżetowe i planowania tych pieniędzy, żeby no, mieć ich odpowiednią ilość, bo to chyba każdy chce mieć odpowiednią ilość pieniędzy, to może na przykład wskazywać wtedy na przykład na jakieś dorobienie sobie czy coś takiego, taką okazję. Ale to dla osób, no powiedzmy dla osób, które no, studiują. No to te studenci no, nie zawsze zarabiają. Tutaj widać, że to będzie takie planowanie wtedy w przód swoich zasobów, czyli no, powiedzmy no, planowanie czasu, żeby się nauczyć na coś albo przygotować na coś. No na początku studiów to może jeszcze nie, ale tak chciałem to zaznaczyć, że to nie tylko koniecznie chodzi o pieniądze, to chodzi o tutaj zarządzanie swoimi zasobami. A zasobem jest także czas, zasobem jest energia, tak? Zasoby mogą być jeszcze jakieś inne materialne, tak? Więc tutaj będziecie planowali to, będziecie zastanawiali się, żeby tutaj jak najlepiej to wyszło na przyszłość, tak? Żeby może w przyszłości było trochę lepiej to poukładane. A także jeszcze karta, o której nie wspominałem na razie, tutaj może zostawiłem na koniec, bo ona tak naprawdę, ten rydwan w tym kontekście nie ma aż takiego wielkiego, powiedzmy jakiegoś super, mega wielkiego znaczenia, ale on tylko mówi o tym, że w tym tygodniu, tak, będziecie się mimo wszystko przemieszczali gdzieś, będziecie się dużo przemieszczali, albo będziecie mieli jakiś jeden konkretny wyjazd, taki gdzieś dalej, tak, a więc tutaj trzeba będzie być mobilnym, trzeba będzie tutaj gdzieś podjechać, trzeba będzie coś załatwić, może, albo po prostu będziecie jechać kogoś odwiedzić, czy coś takiego. Tutaj widać, że będzie prawdopodobnie chodziło o to, żeby właśnie, no możliwe, że chodzi na przykład o załatwienie tej sprawy, tak? O to, co będziecie musieli tutaj zrobić, co będzie od Was zależało i będziecie no, tutaj za to odpowiedzialni, więc wydaje się, że prawdopodobnie no, będzie się to wiązało z przemieszczeniem, będziecie musieli to zrobić na przykład, nie wiem, może w innym mieście, albo będziecie musieli jeździć po mieście. Będzie tutaj takiej ruchliwości całkiem sporo w tym tygodniu, więc dlatego mówię, no to nie jest jakaś tutaj przełomowa wiedza, <laughs> ale może już i tak to wiecie i może mówię wam jakieś tutaj oczywistości całkowite, ale tak to tutaj rydwan to obrazuje akurat w tym kontekście. Więc Wagi, to jest rozkład dla Was na nadchodzący tydzień. Mam nadzieję, że może coś pojaśnił, może coś tutaj w czymś pomoże, może jakoś nakieruje Wasze starania, nakieruje Wasze działania w tym nadchodzącym tygodniu. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!